Dzień dobry, halo, halo, moi drodzy. A ja właśnie dzisiaj jestem, tak jak przyobiecywałem jakiś czas temu, nie wiem, czy tam ludzie śledzą mojego Facebooka, czy yy, YouTube'a. Dzisiaj jestem na szlaku, moi drodzy. Zobaczcie. Zwykły plecaczek, kanapeczki, kawka, moi drodzy, trochę wody. I wybieram się niebieskim szlakiem, moi drodzy, do Kaszubów. Do Kaszubów Powinienem do jakiejś dwunastej dojść, moi drodzy. Już jestem jakiś drugi kilometr. Szlakiem sobie idę tutaj. Zaraz zademonstruję, jak to wygląda. O, przepraszam, bo nie mogę przełączyć kamery, bo ustawiłem stabilizator ekranu. Moi drodzy, tak to wygląda. To jest taki początek szlaku niebieskiego, można powiedzieć, dwa kilometry przeszedłem, a tam za plecami jest strzelnica. Strzelnica, na którą tam nie powinno się wchodzić, ale jeszcze kiedyś tam też wam coś nagram, bo tam jest takie fajne, taki, taki kociołek, taki żeliwny, takie palenisko. Jak będę chciał tam sobie coś, kiełbaskę podgrzać, to na pewno, na pewno wam yy, nagram taki filmik. Tutaj już w tym miejscu kilka razy nagrywałem z Emilcią, latem i, i samemu. Tutaj też samemu byłem chyba z trzy razy. Zobaczcie. Tutaj mieszka taki gospodarz, nie wiem, czy pamiętacie, co zawsze po środku tutaj tego pola ma wsadzone yy, słoneczniki i takiego pastucha tutaj robi. Bardzo często nawet potrójny przewód daje, dlatego że yy, ostatnim razem, chyba pamiętam, dwa lata temu, co prawda może to było, yy, miał ziemniaków bardzo dużo i mówił, że musi wszystko tak grodzić przed tymi dzikami, bo tutaj za plecami ma las. Szczery las, moi drodzy, a ja cały spocony jestem. Kalesony ubrałem yy, yy, do tych dżinsów takie nie za grube, ale wiadomo, bo żona powiedziała, że jest chłodno. Nie za bardzo przygotowałem. Wziąłem taką czapkę z tych yy, najcieplejszych, tylko że teraz jak będzie, będzie mi w niej znowu, zobaczcie, jak ja wyglądam. Już jestem cały spocony. Znowu jak będzie mi w niej za ciepło, bo czuję, że normalnie kapie mi po głowie, ale trudno. Trudno, ubrałem się tak jak ubrałem, moi drodzy. Później się odezwę jeszcze, zobaczcie. Postaram się włączyć karaoke i jak będę miał taką sposobność gdzieś, to do tego filmiku dołączę jeszcze, jak ćwiczę sobie na melodice. Melodikę wziąłem, na akordeon jest dzisiaj przede wszystkim za daleko, żeby go dźwigać, bo on nie na kilka kilogramów waży i za zimno. Na melodikę może też jest za zimno, ale była o wiele <laughs> tańsza, dlatego, dlatego ją zabrałem i moi drodzy, jeżeli mi się uda cokolwiek przećwiczyć, może yy, chociaż jedną zwrotkę jakiegoś utworu, karaoke sobie włączę i wtedy, moi drodzy, yy, postaram się dołączyć do tego filmiku z mojej takiej wyprawy. Oczywiście postaram się, żeby one za długie nie były, te filmiki, ponieważ to te pieski idą z panem na spacerze. Dzień dobry.
Ale jedną zwrotkę to na pewno przy tych moich może niewielkich umiejętnościach muzykowania opanuję tutaj sobie, może zrobię później na szlaku sobie gdzieś na którymś tam kilometrze za jakąś godzinkę, dwie zrobię sobie taką przerwę na strawę i wtedy postaram się coś odpalić, jakieś karaoke, ponieważ wziąłem od Emilci telefon. Emilcia ma taki dobry internet, także na pewno internet powinien mi, moi drodzy, zadziałać. No chyba powinien mi zadziałać, tam zawsze jej działał w lesie. Znajdę jakieś karaoke, jakiś utwór i wtedy Państwu zademonstruję tam. Chociaż jedną zwrotkę pokazać, że, że nie trzeba, nie trzeba szaleć. Można po trochu, pomału się uczyć, moi drodzy. A jutro czy dzisiaj yy, przyjedzie mi nowy statyw. Co prawda troszeczkę niższy chyba za, zamówiłem niż zwykle, ale statyw taki z mocowaniem, które mi się uszkodziło, to mocowanie. Kolejny nowy statyw do tego mojego muzykowania, że jak będę chciał na przykład akordeon sobie zabrać do Parku Oliwskiego czy do lasu, to sobie gdzieś na pieńku usiądę na ręczniczku, moi drodzy. I taki statyw chyba na, o wysokości sto czterdzieści cztery centymetry. Wydaje mi się, że to w zupełności wystarczy, jak tam na metr, dwa metry od, od siebie go weźmiesz. No chyba że na live'ach będę go używał, bo, bo na pewno będę też go używał na live'ach. No i dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj być może nagram live'a. <laughs> Także ten filmik obejrzycie trochę później niż tego live'a, podejrzewam, bo jeżeli uda się wszystko zgodnie z planem z Emilci telefonu uruchomić mojego YouTube'a, przełączę sobie na swój kanał, a nie wiem, moi drodzy, ja już jestem praktycznie u Kaszubów, w Sulminie. Jestem już w Sulminie, za chwilę będę wychodził przez tą całą tam wioskę, będę przechodził do kolejnej wioski i do kolejnej, i do kolejnej, i do kolejnej. I tak się składa, że idę w stronę y, Żukowa. Co prawda, jeżeli chodzi o ten szlak, to hm, nie jestem z niego, z tego niebieskiego aż tak bardzo zadowolony, ponieważ y, też będą odcinki w pięćdziesięciu procentach, że będę szedł przed, przez wioski, ale chciałem też właśnie, żeby, żeby właśnie przez te wioski y, pokazać wam, jak to wszystko wygląda. Warto wychodzić, moi drodzy. Moi drodzy, jeszcze raz, warto wychodzić. Pozdrawiam y, ze szlaku. Niebieski szlak, kierunek Żukowo. Powinienem tam być po jakiejś godzinie, maksymalnie do dwunastej trzydzieści. Powinienem tam, tam dojść bez jakichś takich dłuższych tych pauz oczywiście, bo jeżeli będę robił pauzy, to, to może być tak, że nawet nie dojdę do czternastej. Dlatego postaram się, postaram się tam dojść, a jeżeli nie dojdę, to tylko dlatego, bo będę chciał po drodze sobie poćwiczyć na melodice. Na melodice.
I, i tyle, moi drodzy. I zapraszam na live'a. Jak będę gdzieś tutaj już w takim miejscu bardziej cywilizowanym, to uruchomię telefon, będzie live z takiego szlaku. Z tym, że trzeba się z tym liczyć, że hmm, no wiadomo, live'a nie mogę nic z nim zrobić. On, on się nagrywa tak jak leci i później nic nie mogę z nim zrobić, on tylko jest do wglądu. Ale też będzie taki eksperyment, czy przy dobrym internecie można, można live robić na szlakach. To jest dla mnie bardzo ważne. Moi drodzy, pozdrawiam i do zobaczenia. Hej, do potem. Moi drodzy, a ja cały czas na szlaku. Moi drodzy, relacja taka tutaj już na jakimś piątym kilometrze. Powiem szczerze, że zgrzany jestem trochę w tej skórze. Nie powiem, że nie, ale zobaczcie. Ja tutaj dzisiaj wyjątkowo pod spodem mam tylko taki ocieplacz marynarski, taki co dostałem w wojsku, jak byłem w rezerwie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Pokazuję wam co kawałek, jak to wygląda, dlatego, bo wiem, że dużo osób y, pisze do mnie, takich właśnie, którzy nigdzie nie wychodzą. Jedna pani nawet taka, zdaje się, nazywa się Spineter z Hamburga, starsza pani, która wiem, że ogląda moje filmiki, ale nie za często, nie za często, ale zawsze jak ogląda i ją pozdrawiam, to się odzywa i dziękuję mi za to właśnie, że ja pokazuję jej Polskę, moi drodzy, ponieważ ta osoba kiedyś bardzo często yy, wychodziła właśnie w takie, w takie właśnie różne miejsca, chodziła na szlakach, dużo podróżowała, a teraz akurat tak się składa, że nie ma zdrowia i za każdym razem, kiedy jej pokazuję te takie tereny, może ona nie zna tych terenów. Moi drodzy, chciałem teraz właśnie przednią kamerę włączyć, ale widzę, że już znowu nie będę mógł. Pokażę, jak to wygląda, moi drodzy. Mi chodzi o te wierzby płaczące. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Idę sobie tutaj szlakiem. I tak to wygląda, moi drodzy. I tutaj jest skręt w lewo, co prawda. Na filmie może inaczej to pokazuję. Bo jest jakieś takie odbicie lustrzane, moi drodzy. I Uff, ale się zgrzałem. Jest fajnie, jest fajnie. Na pewno na szlaku jeszcze się odezwę. Może tam nie jakoś tam szczególnie długich filmików nie będę robił, ponieważ będzie później live. Ale zobaczcie. Tutaj wszystko jest oznakowane. To są stare wierzby płaczące yy, yy, od kilku ładnych lat nieprzycinane. Tak to wygląda, tak wygląda, moi drodzy, ten szlak. Wolałbym lasem iść, ale lasem wiadomo, wszystko podobne. Za dużo wam nie pokażę, a, a też nie mam pewności, czy na live'ie na przykład później yy, czy ten internet tam za, zadziała. Już nie będę ryzykował tym, tym moim telefonem, tylko live'a postaram się nagrać z, z telefonu córki. I tyle, moi drodzy. Jeszcze mi zostało tam do tego Żukowa chyba jakieś, nie wiem, osiem czy ileś kilometrów. Znam ten szlak, ponieważ już szedłem nim trzy razy, ale za każdym razem jestem tak samo zadowolony, a może i bardziej, ponieważ już nie muszę brać kolejnego telefonu, ustawiać aplikacji, jakiejś nawigacji, bo po co? Bo znam po prostu. Wiem, gdzie trzeba iść, a co jakiś czas yy, oznakowania na drzewach mi przypominają, że, że idę dobrze i tyle. Ciekawostką może yy, jest taką, yy, ja może na chwilę spauzuję, jak będę już tam w pobliżu tablic takich oznakowań yy, miejscowości, jak się kończą, tutaj ten Sulmin będzie się kończył, to może po prostu pokażę, yy, co jest tą ciekawostką całą yy, u tych Kaszubów, moi drodzy. Ciekawostką jest to, że nazwy są tak jakby dwujęzyczne, dwujęzyczne, czyli po polsku i po kaszubsku, moi drodzy. A ja, że ja jestem z Kociewia, moi drodzy, to chciałem wam powiedzieć, że tutaj jak już będę bliżej tych tubylców, to będę się starał, starał się nic nie odzywać, bo oni trochę tutaj niektórzy mnie znają i ja się boję po prostu, moi drodzy, że ja dostanę w mordę, po prostu w mordę, ponieważ oni sobie ubzdurali, że ja ich nie lubię. A dlaczego? A dlatego, ponieważ bardzo często wstawiam takie filmiki jak Babka Bronka czy, czy Polski Włóczęga. Coś tam nie zawsze ładnie mówi na tych swoich sąsiadów, że tak powiem. Ale moi drodzy, to wszystko są żarty i wygłupy. Ja i tak będę do nich chodził, ponieważ blisko mieszkam tutaj. Najbliżsi sąsiedzi to są właśnie Kaszubi. Ja do nich będę po prostu chodził, ponieważ ja lubię te tereny tutaj. I tak czy inaczej, co Rezmer by nie mówił, <laughs> moi drodzy, to i tak wierzcie mi, że, że i tak lubi, lubi Kaszubów. Lubię Kaszubów.
Zobaczcie, z tyłu tam są te tablice takie. Ja tam za chwilę podejdę i pokażę, o co mi się rozchodzi w tym wszystkim. No już jestem z powrotem. Zaraz zademonstruję, jak to wygląda w ogóle w tych nazwach dwujęzycznych na Kaszubach. Moi drodzy, może zacznijmy od tego, że tutaj już się kończy w tym miejscu miejscowość. Zobaczcie, tu jest napisane Sulmin. Sulmin, moi drodzy. Zobaczcie. Miejscowości dwujęzyczne. O. Tak to wygląda, moi drodzy. Niestępowo. Oni tą literkę A mają też w alfabecie, w telefonie. Jak się szuka alfabetu, się coś wpisuje, to można sobie odnaleźć. Literka A, nad literką A zawsze jest taka falująca, taka właśnie jakby taki znak. A poza tym jeszcze tam O robią z kreską i kolejne O po W również z kreską. No, taki język, taki język. Moi drodzy, ja oczywiście Kaszubom nie, nie zazdroszczę. Yy, Kociewiacy mają swoją gwarę, mają swoją gwarę. Co prawda zapomniałem dzisiaj słownika zabrać, ale mamy swój słownik i wcale nie, nie jakiś tam może bardzo ubogi. Pomieszane słowa są z kaszubskimi, ponieważ nasze narody są podobne. Moi drodzy, Rezmer zaprasza na live'a o jakiejś godzinie, przypuszczalnie godzina dwunasta, postaram się na żywo uruchomić live'a i mam nadzieję, że ktoś przybędzie, moi drodzy, a jeżeli nie będziecie, to i tak obejrzycie, ponieważ, ponieważ live wgra się na mój kanał. Pozdrawiam, do zobaczenia, hej! Moi drodzy, a ja już jestem jakieś, nie wiem, kilometr od Żukowa. Postanowiłem sobie, że yy, chyba jakieś może więcej niż kilometr od Żukowa. Około, tak docelowo, żeby do kościoła dojść, około trzech kilometrów, tam do tego właśnie takiego y, charakterystycznego miejsca y, w Żukowie, y, do ronda. Zostało mi jakieś może dwa i pół kilometra, ale postanowiłem sobie, moi drodzy, y, że już dzisiaj y, w tym miejscu po prostu osiądę, ponieważ przeszedłem chyba jakieś dziesięć kilometrów w jedną stronę. Postanowiłem sobie, że Wypiję sobie kawkę, zjem sobie bułeczkę, mandaryneczkę, moi drodzy, i żeby nie tracić czasu, ponieważ już się bardzo upociłem, a boję się, boję się trochę, że, że się przeziębię, moi drodzy, bo to też trzeba uważać, bo ja mam taką pracę, jaką mam. Staram się do niej chodzić, nawet jeżeli jestem lekko nawet podziębiony. Tutaj jest takie miejsce, moi drodzy. Mam nadzieję, że to się wszystko nagrywa, bo ja to na, na mikrofon nagrywam. Yy, tu jest takie miejsce. Tutaj przepływa taka rzeczka, taki kanał, taki kajakowy. Super sprawa, kiedyś na pewno już skorzystam. Yy, powiem szczerze, że wszedłem w takie, w takie pole, gdzie yy, kajakarze tutaj się umawiają z, yy, z panami, którzy busami przewożą yy, kajaki z powrotem, a piać od początku, yy, bo to już jest dziesięć kilometrów przed Gdańskiem. Moi drodzy, żeby nie ten, żeby nie było nudno, tak jak przyobiecywałem, będzie strawa, będzie strawa, ale nie będzie taka strawa, jaką sobie zazwyczaj yy, wymyśliłem, umyśliłem. Nie będzie kuchenki, nie ma plecaka wojskowego, jest bardzo mało tutaj rzeczy w plecaku, ponieważ wziąłem tylko tyle, co, yy, co mógłbym sobie, tyle co zjeść, zjeść, odpocząć. Mam jeszcze jakieś cztery mandarynki, moi drodzy, bułeczkę. Bułeczkę już wcześniej jedną zjadłem na trasie. Powiem szczerze, że tutaj jest takie miejsce, było napisane teren monitorowany, wstęp wzbroniony, ale pozwoliłem sobie tutaj kilka metrów yy, przejść yy, w głąb tego terenu dzikiego. Moi drodzy, coś przepięknego. Nie będę wam tutaj całego tego terenu pokazywał. Może jeszcze jak yy, zjem tą kanapeczkę, to może co nieco tutaj postaram się przejść i pokazać wam, jak to wygląda, ale nie chcę tutaj się narażać, bo, ponieważ jeżeli faktycznie tutaj jest teren monitorowany, żeby, żeby ktoś nie przyszedł i mi nie zwrócił uwagi. Moi drodzy, starałem się, żeby buty te glany wojskowe, całą trasę były takie w miarę czyste, a tutaj przez odcinek zaledwie pięćdziesięciu metrów tak sobie ubrudziłem tutaj w błocie. <laughs> Nieważne, nie będę dalej szedł, żeby wam pokazywać napis czy rondo w Żukowie, bo to nie o to się rozchodzi. Moi drodzy, ja zabrałem z sobą Zaraz pokażę. Melodikę zabrałem. Nie mam akordeonu przy sobie, mojego ukochanego instrumentu. Chociaż powiem szczerze, że teraz tak to słoneczko tutaj przygrzewa, że ten akordeon tutaj by ide-, idealnie pasował i coś czuję, że chyba niedługo z nim tutaj przyjdę. Jak będę miał ten statyw. Ten statyw. Teraz korzystam tylko z takiego właśnie selfie, yy, ze statywem króciutkim. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda to moje życie na szlakach, bo nie zawsze wszystko nagrywam. I tak za chwilę będę musiał wyłączyć. Nie chcę, żeby to wszystko było, nie, żeby to było za długie. I tak nie obejrzycie. Zauważyłem, że jak jest filmik pięciominutowy, to i tak jest średnia oglądalność jakieś tam dwie trzy minuty maksymalnie, maksymalnie. Ciężko to wszystko decydować teraz, ile to nagrywać, żeby ludzie y, obejrzeli, bo to nie chodzi o to, o, o ten mój kanał, który na, na sobie na dzień dzisiejszy w ogóle nie zarabia. Mm. Dla mnie jest najważniejsze, żeby pokazać bardzo dużo tu takich właśnie pięknych miejsc i może nawet dzisiaj wam wszystkiego nie pokażę, być może, że nie, nie pokażę, ale jeżeli o dwunastej godzinie będziecie, ten filmik oczywiście będzie pewnie, podejrzewam, troszeczkę później po tym live'ie, który zapowiedziałem. Jeżeli będziecie oglądali live'a, to postaram się, że właśnie, żeby ten live uchwycił tutaj po części yy, to urokliwe miejsce. To miejsce, gdzie, gdzie można sobie kajakiem gdzieś tam z Kaszub, z dalekich Kaszub, stąd na przykład jakieś dwadzieścia trzydzieści kilometrów można sobie płynąć kajakiem. Ja na pewno postaram się kiedyś tutaj udać yy, i wykorzystać czas na taki właśnie przepływ. Aczkolwiek mam jeszcze taki plan, że ja będę miał swój kajak. Dmuchaniec, bo dmuchaniec, ale, ale taki, który też się nadaje właśnie na takie przeprawy, moi drodzy. A największym takim moim marzeniem jest, żeby kupić ten kajak dmuchany i przepłynąć sobie ten taki odcinek przynajmniej od Grudziądza do Gdańska. <laughs> Ja wiem, że Królowa Rzek jest bardzo niebezpieczna. Ja sobie to zdaję sprawę z tego. Ale wiem też, że jeżeli będę się tym interesował i ubzduram sobie, <laughs> że tak będzie, To być może uda mi się nawet przepłynąć ten odcinek, nie, niedługi co prawda, z Grudziądza do Gdańska Wisłą, ale postaram się. A przynajmniej tutaj za jakiś czas, niedaleki może, może tego lata, popłynę sobie tutaj właśnie takim tym umówionym szlakiem od Kaszuba w stronę Gdańska i na pewno będzie ciekawie, moi drodzy. Tylko trzeba być przy, przy, przygotowanym, przygotowanym. Statywy, yy, sprzęty do nagrywania, żeby, żeby wam to wszystko pokazać. Moi drodzy, ja nie będę przynudzał. Mam jeszcze troszeczkę czasu do live'a. Yy, postaram się teraz właśnie wyłączyć kamerę, zagrać na tej melodice dzisiaj. To na pewno na końcu tego filmiku, albo gdzieś nawet może na początku. <laughs> Żebyście właśnie widzieli, może na początku wstawię na, yy, na melodice, jak próbuję grać. Uczę się, uczę się i, i cieszę się z tego, że, że się uczę. A ocenę pozostawiam wam. Moi drodzy, pozdrawiam. Zjem sobie drugie śniadanie i się odezwę. Dziękuję za oglądalność i dziękuję za to, że byliście. Odcinek, który przeszedłem, moi drodzy, to jest tak. Kierunek Gdańsk-Żukowo. Zatrzymałem się jakieś dwa i pół kilometra przed y, miejscowością Żukowo i postanowiłem, że nie ma sensu dalej iść, moi drodzy, ponieważ i tak tego wszystkiego byście nie obejrzeli. Dlatego nie nagrywałem tych chwil i tyle. <laughs> Ale będę starał się jeszcze dzisiaj tego live'a nagrać, także zobaczycie na żywo kilka chwil, na pewno uchwycicie, jak to, jak to wygląda w praktyce. A najważniejsze jest to, moi drodzy, żebyście zobaczyli, że to jest coś pięknego, coś pięknego. Dużo piękniejszego niż miasto, niż blokowisko. Wystarczy tylko wyjść. Wyjść, a ja jestem od tego, żeby pokazać, jak to wygląda. Pozdrawiam i życzę miłego słuchania, pod warunkiem, że oczywiście coś nagram. Cześć, do zobaczenia, do następnego. Hej!